Um, o fuck, mikrofon. Yy, siemaneczko, w tym odcinku zagramy sobie w Bedwarsy niemieckie.
Hej, siemano.
Slash language, trzeba też tutaj niemieckie. Ja chcę tu po niemiecku. Francis, Polski, Dęsz, Szwejsz. Ja chcę Deutschland. Gdzie to? Co to za gówno? Halo! Okej. Okay. pięć minut nagrania, a ja od pięciu minut szukam gierki. Turkis, o Turkis. A ja jestem Poland? Poland, halo, halo. Cześć Poland, cześć, cześć. Kurde, nie nakleiłem ta... Podobno na niemieckich Bedwarsach są sami Godbridgerzy i Grizzly Bridgerzy, dlatego dzisiaj się o tym przekonamy. Tak chciałbyś, a ja broń se.
Stop it. Get some help.
Kurde, poważnie! Jestem downem. Dobra, póki ma laga. Tu jest! Co jest gościem? Ty! Tu się jedzenie trzeba kupywać. Ja pieprzę za gówno, Boże. Ja jestem do Hypixela. <laughs> Czy wy możecie nie niszczyć łóżka? Proszę. Patrzcie mojego Breezy.
Ale to by nic nie dało i tak.
Widzieliście?
No dobrze.
Widzieliście?
Seventy-five years later.
Kurde, za fra... Co jest? Rób Skybase'a, śmieciu. Rób, rób, rób. Tak, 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 tak. Matka ci nie kocha, chuju. Kur... No co za śmieć! Nie, no ja nie mogę, Boże!
Czy ja mogę zakończyć ten odcinek? Ostatni odcinek, jaki nagrałem, to był z Frankiem. Ja pierdolę. No. Robiłem. Ogólnie to... Czy ty, śmieciu, możesz? Czy ty, kurna, możesz? Tak? Tak się bawić chcesz? Bum. Nara! Nara! Bum, bum. Okej, bum, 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 bum. Bum. Prawda jest taka, że te niemieckie BeD Warsy są jak kij w dupie. O, wygrałem! S! Widzieliście to? pięćset dwadzieścia głosów! S! Jaki ja jestem dobry! S, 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 S.